Haha, i co? I będę śpiewała, będę śpiewała. pięćset subków, pięćset subków, dziękuję Wam. pięćset subków, pięćset subków, prezenty dla Was mam. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za pięć zero zero. Dziękuję Wam bardzo, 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 bardzo serdecznie. Tym, którzy są ze mną od początku, tym, którzy dołączyli w trakcie i tym, którzy są nowi. Mam nadzieję, że podoba się Wam na moim kanale. Nie odeszliście, zostaliście, wspieracie mnie, oglądacie. Bardzo, bardzo serdecznie Wam za to dziękuję. Jesteście dla mnie inspiracją od samego początku. To dzięki Wam dowiedziałam się, co Was interesuje, jaka tematyka jest Wam bliska, co chcielibyście zobaczyć. Naprawdę są to dla mnie bardzo cenne wskazówki. Staram się na bieżąco realizować te Wasze prośby, zamówienia. Fakt, że to są tylko trzy y, filmy w tygodniu, więc z niektórymi sprawami trzeba będzie poczekać. Pojawiają się kolejne, bo pojawiła się u mnie niesamowicie duża grupa nowych próbek i będzie coś bardzo, bardzo, bardzo ciekawego za niedługo. Czekajcie cierpliwie. No tak, wydajecie mi mnóstwo informacji, mnóstwo inspiracji, mówicie o perfumach i dzisiaj, w dzisiejszym rozdaniu, bo tak, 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 mam dla Was coś, mam dla Was nawet trzy cosie, tak? I te wszystkie trzy cosie są z Waszego polecenia. Są to o, zapachy sprawdzone przez Was, wyjątkowo piękne i wyjątkowo o, zasługujące na Waszą uwagę. Więc jeżeli jeszcze ktoś z Was nie ma, a chciałby na przykład, uwaga, Avon Far Away Infinity. Ja miałam okazję sprawdzić ten zapach. O, jest przepiękny, bardzo, bardzo mi się podoba. Przeczytam Wam szybciutko nutki zapachowe, żebyście mniej więcej wiedzieli, ci, którzy nie wiedzą, o czym jest mowa. Nagietek, bergamot, bergamotka, jaśmin, wanilia. Są to perfumy owocowo-kwiatowe. No i mam też, co uchodzi za dupe pewnej bardzo, bardzo znanej marki, bardzo kosztownej. Okazuje się, że ten zapach jest warty uwagi. I mowa tutaj o Just Jack Lady Noir. Bergamotka, pomarańcza, jaśmin, róża, wanilia, drzewo sandałowe, bursztyn. I jest to zapach cytrynowo-aromatyczno-kwiatowy i się prezentuje w ten oto sposób. Proszę. Tak. No i w związku z tym, że na moim kanale przybyło kilku panów, również chcę zrobić ukłon w Waszą stronę. Jest to zapach, o którym słyszałam legendy. Legendy i dlatego muszę Wam go ofiarować. Chodzi mianowicie tutaj o, uwaga, ci, którzy oglądają mój kanał, słyszeli o wersji kobiecej, teraz będzie wersja męska i jest to James Bond zero zero siedem, znaczy Seven Intense. O, tak się on prezentuje. Co on ma takiego w sobie? Tutaj, słuchajcie, jest przebogactwo nut. Zacznę czytać, będzie długo. Jabłko, bergamotka, mandarynka, gałka muszkatołowa, cynamon, biały pieprz, szafran, wanilia, piżmo, skóra, cedr, drzewo sandałowe, mahoń, bursztyn i karmel. I są to perfumy orientalne. Jesteście ich ciekawi? Mam nadzieję, że tak. Dlatego proszę, na dole w komentarzu napiszcie, który zapach chcielibyście wylosować, bo będą trzy, trzy losowania. I przy okazji chciałabym Wam coś zaproponować. Skromnie i bardzo delikatnie, nienachalnie, jeżeli nie będzie zainteresowania, oczywiście zapomnę o sprawie i przejdę sobie do... Do czego przejdę? No przejdę dalej. <laughs> Przejdę dalej. Oglądam zagranicznego YouTube'a i tam zauważyłam taki ciekawy cykl Q and A, pytania, odpowiedzi. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, chcielibyście uzyskać jakieś odpowiedzi, proszę, napiszcie na dole w komentarzach, zobaczymy, co z tego wyjdzie, może się coś nazbiera ciekawego i będę mogła przeprowadzić taki materiał. Jeżeli nie, cóż. Dobrze. Do kiedy, słuchajcie, będziemy się bawić? Dzisiaj jest środa, mam nadzieję, że Mai uda się szybko wrzucić ten materiał, więc może do niedzieli. Bardzo proszę Was, w niedzielę e, nagram kolejny film, zrobimy z tego losowanie. W niedzielę będą dwa filmy, jeżeli się uda. <laughs> Więc proszę, do niedzieli, do godziny ósmej. Nie wiem, dlaczego ta ósma mi się tak ubzdurała, dziwna godzina. Do godziny ósmej czekam na Wasze komentarze. Później szybko zrobię losowanko, nagram film i mam nadzieję, że popołudniową porą będziecie mogli zobaczyć. No to cóż, słuchajcie, żeby nie przedłużać, dziękuję Wam bardzo serdecznie, jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie za to, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie. Dziękuję za Wasze przyjaźnie, bo z niektórymi z Was piszę w wiadomościach prywatnych, z niektórymi z Was wymieniam się swoimi perfumami. Pozdrawiam te osoby bardzo serdecznie. Dziękuję. To co? Do zobaczenia. Pozdrawiam Was. Pa. Jeszcze raz dziękuję.
Ooh, yeah. Yeah, yeah. Ooh, we need each other, other.